Jak ty do niej miałeś czelność łgać prosto w twarz, kurwa mać. Tak do ciebie teraz problem, a śmiej ci się prosto w twarz, hej yeah. Jak ty do niej miałeś czelność łgać prosto w twarz, kurwa mać. Tak do ciebie teraz problem, a śmiej ci się prosto w twarz, hej yeah.
Będzie zbierać pot z czoła, wycieraczką, gdy zobaczysz mnie na szczycie. Ze swoją laską, no i co, że z nią byłeś? Ona woli być na własność, tylko nie kłam, że nadal jest twoją koleżanką. Czuję, jak moje plecy zalewa pot, bo znów chętna jest bardzo być ze mną w tę noc. Tyle siły jej poświęcam, udowadniam, że jest królewną. Ty wolałeś tylko patrzeć, spędzić noc ze stripteaserką. Zdarza ci się nieraz napisać jej wiadomość, przypominać jej o sobie, uwierz, mam tego świadomość. Nadal cię to boli, że cię bloknęła gdzie mogła. Wcześniej sam nie rozmawiałeś, wolałeś, gdy była mokra. Głód mam bardzo duży, kiedy widzę ją ponownie. Wiem, że pociągnie za sznurki, kiedy rzucę na nią okiem. Przy łóżku klęczę na kolanach, no bo jestem przed jej tronem. Dla mnie zawsze ma koronę, nawet jak nie ma na głowie.
Jak ty do niej miałeś czelność łgać prosto w twarz, kurwa mać. Tak do ciebie teraz problem, a śmiej ci się prosto w twarz, hej yeah. Jak ty do niej miałeś czelność łgać prosto w twarz, kurwa mać. Tak do ciebie teraz problem, a śmiej ci się prosto w twarz, hej yeah.
Los zaciska ci szczękę, choć wolałbyś uciąć rękę. Rzucasz nową przynętę, ona tym razem jej nie weźmie. Piszesz do niej bzdury, chociaż wiesz, jak cię wspomina. To nie jest tak, że zapomniała, tylko czeka na twe wybacz. W paradoks popadasz, pragniesz tylko jej ciała. Chciałbyś kolejnej nocy, żeby ją z tobą spędzała. Twój czas już dawno minął, więc zostaw ją w spokoju. Miałeś swoją szansę, zmarnowałeś ją z wyboru. Traktujesz ją jak zabawkę, więc czemu mam się dziwić, że zlewa cię z każdym razem, kiedy leżę z nią w pościeli. Rano obudzi się przy mnie, wyjdzie, kiedy będzie chciała. Wolałeś ją tak zostawić. Spoko, twoja sprawa. Nachalność nie pomoże, skoro już sporo zepsuła. Ona była ideałem, a dla ciebie byle która. Krok postaw do przodu, a od niej to się odpierdol. Nie byłeś księciem z bajki, a wielu by się podjęło.
Jak ty do niej miałeś czelność łgać prosto w twarz, kurwa mać. Tak do ciebie teraz problem, a śmiej ci się prosto w twarz, hej yeah. Jak ty do niej miałeś czelność łgać prosto w twarz, kurwa mać. Tak do ciebie teraz problem, a śmiej ci się prosto w twarz, hej yeah.
Ci się prosto w twarz.